Swornegacie to malownicza kaszubska wieś o wyjątkowej urodzie, otulona zewsząd lasami sosnowymi i jeziorami. Idealny punkt wypadowy na szlaki rowerowe kaszubskiej marszruty. Przed nami szlak czarny, zwany Pętlą Konarzyńską. Wszędzie, gdzie okiem sięgnąć, tylko sosnowe lasy oraz liczne jeziora. Wieś Swornegacie leży nad brzegiem Jeziora Karsińskiego, nad rzeką Brdą, na terenie Zaborskiego Parku Krajobrazowego, w najbliższym sąsiedztwie Parku Narodowego Bory Tucholskie. Wieś ma bogatą historię, jest jedną z najstarszych w tym regionie, a pierwsza wzmianka pochodzi z trzynastego wieku. Skąd wzięła się ta osobliwa nazwa Swornegacie? Otóż jest to połączenie dwóch kaszubskich słów: swory, czyli warkocza plecionego z sosnowych korzeni, wykorzystywanych do gacenia, czyli umacniania brzegów rzeki. Ot i cała tajemnica. Pośrodku wsi stoi neobarokowy kościół pod wezwaniem Świętej Barbary. Powstał w latach tysiąc dziewięćset dwanaście do tysiąc dziewięćset szesnaście. Święta Barbara jest patronką między innymi rybaków, a właśnie rybołówstwem trudnili się tutejsi mieszkańcy. Stary drewniany kościółek pod wezwaniem Świętej Barbary ze Swornegaci, zbudowany około tysiąc siedemset czterdziestego drugiego roku, z uwagi na wybudowanie tuż obok wspomnianego kościoła murowanego, zaczął popadać w ruinę. Uniknął jednak wyburzenia i został wraz z wyposażeniem przeniesiony w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku do skansenu we Wdzydzach Kiszewskich, gdzie możemy go dzisiaj podziwiać.
Swornegacie to lasy, jeziora, chaty i kaszubska kultura. Cudowne krajobrazy, urokliwe zakątki leśne z bogactwem świata roślinnego i zwierzęcego. Ponadto, co nas żywo interesuje, są idealnym miejscem wypadowym na tutejsze ścieżki rowerowe. Ruszamy ze Swornegaci połączonymi szlakami żółtym i czerwonym, którymi dotrzemy do czarnego szlaku rowerowego kaszubskiej marszruty, zwanym również Pętlą Konarzyńską. Kaszubska Marszruta to projekt oznakowanych szlaków rowerowych w Borach Tucholskich w południowej części Kaszub. Cztery szlaki wraz z łącznikiem to prawie sto sześćdziesiąt pięć kilometrów tras rowerowych poprowadzonych specjalnie wybudowanymi ścieżkami rowerowymi z dala od szos, jak również po drogach szutrowych, gruntowych oraz asfaltowych o mniejszym natężeniu ruchu. To istny raj, to mekka dla rowerzystów. Nasza pętla rozpoczyna się w malowniczej osadzie Chociński Młyn, której nazwa wywodzi się od wybudowanego tutaj około tysiąc siedemset pięćdziesiątego roku tartaku, napędzanego kołem wodnym zasilanym wodami rzeki Chociny. Już po chwili dojeżdżamy do przydrożnej kapliczki w Chocińskim Młynie. To rzeźba ukrzyżowanego Jezusa powstała z czarnego dębu, zamontowana tuż przy ścieżce rowerowej w dwa tysiące czternastym roku. Kaszubska Marszruta.
Szlak czarny.
No to jazda!
Konarzyny to największa wieś na trasie. Pierwsze wzmianki o tym miejscu pochodzą z trzynastego wieku. Kościół pod wezwaniem świętych Piotra i Pawła w Konarzynach pochodzi z początku osiemnastego wieku. Wzdłuż szlaków kaszubskiej marszruty wybudowano miejsca odpoczynku, tablice informacyjne oraz mapy. Szlaki są bardzo dobrze oznakowane, a wszystko to w zieleni borów tucholskich i błękicie krystalicznie czystych jezior. Tu jest po prostu cudownie. Pokonujemy teraz leśny odcinek drogi pomiędzy Kiełpinem a Bindugą, delektując się wspaniałym klimatem i zapachem kaszubskich lasów sosnowych.
Pętla Konarzyńska, półmetek za nami.
Jezioro Nierostowo pośród pól uprawnych i lasów, a w oddali rzeka Chocina. Druga część pętli konarzyńskiej przebiega w bliskim sąsiedztwie rzeki Chociny, która wije się leniwym nurtem przez pola i łąki. Chocina to lewy dopływ Brdy, jest stosunkowo płytką rzeką, dziką, z czystą wodą i bardzo malowniczą. Z uwagi na niezliczone zakola i meandry, jakie tworzy w swoim biegu, zwana jest rzeką tysiąca zakrętów. Swoje ujście ma w Jeziorze Karsińskim, nad brzegiem którego leżą Swornegacie. Przejeżdżamy przez wieś Zielona Chocina, skąd już blisko do otulonych lasami sosnowymi jezior Wielkiego i Małego Zielonego. Z uwagi na bliskie sąsiedztwo rzeki Chociny, w jeziorze można złowić również ryby żyjące głównie w rzekach. Szlak czarny kaszubskiej marszruty ma formę pętli i jest najkrótszym pośród czterech wytyczonych tras, liczy raptem trzydzieści trzy kilometry. Jednak jak się przekonaliśmy na własnej skórze, a raczej co poczuliśmy w nogach, z uwagi na piaszczyste odcinki pomiędzy Zieloną Chociną a Chocińskim Młynem, jest najbardziej wymagającym. Jednak trudy jazdy rekompensują nam niezapomniane widoki, bliskość przyrody i cudowne lasy Borów Tucholskich.
Mijamy malutką kolonię dzięgiel. W tym miejscu, chcąc skrócić drogę, można odbić z czarnego szlaku i pojechać skrótem do Swornegaci. Trasa ta prowadzi przez leśne i polne tereny Zaborskiego Parku Krajobrazowego. Jedna uwaga, podczas ciepłych i suchych dni szlak ten staje się nieprzejezdny dla rowerów, a to z uwagi na mega piaszczyste drogi. To już ostatnia prosta na czarnym szlaku pętli konarzyńskiej kaszubskiej marszruty prowadząca do Chocińskiego Młyna i rzeźby Jezusa, skąd ruszyliśmy w drogę. Powrót do Swornegaci i ostatni rzut okiem na to wyjątkowe miejsce. Podobał się film? To zapraszamy do subskrypcji naszego kanału, gdzie niebawem pokażemy kolejne niesamowite rowerowe miejsca w Borach Tucholskich.